Bydło robisz? Pod zakaz pojechali przed
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Pytanie mam takie, dlaczego panowie jeżdżą ignorując zakaz wjazdu? Jechali panowie pod prąd.
Gdzie?
Nie wie pan gdzie, panie policjancie?
No musiał mi pan pokazać.
Za chwilkę panu odtworzę film, dobrze? Aha, panowie przyjechali na obiad. Co tam mamy? Okej. Wszystkiego dobrego.
Prosimy dokumenty od pana.
Bardzo proszę. Jakie dokumenty panowie potrzebują? Ale dlaczego pan mnie trzyma za rękę? Przepraszam.
Bo nie chce pan podejść do radiowozu.
Ale ja chcę podejść do radiowozu, ale proszę mnie puścić, proszę pana.
No to proszę podejść. Proszę podejść.
Proszę mnie puścić. Dlaczego pan mnie szarpie?
Proszę podejść.
Halo.
Ja pana nie szarpię.
Dokonamy kontroli.
Nie, pan nie może mi zabierać telefonu. Przepraszam bardzo. Jakie wykroczenie popełniłem?
320.
Na jakiej podstawie?
Nie wykonuje pan moich poleceń.
Dobrze, dobrze, wyłączę telefon. Wyłączę telefon. Co pan robi?
Proszę pana, w Poznaniu gdzie pan przebywa? Więc słucham.
Pracuję w Poznaniu.
Gdzie pan... Przypominam, że ma pan obowiązek udzielić...
Jestem reporterem telewizyjnym.
Tak, w jakiej telewizji? A gdzie pan przebywa w Poznaniu?
Nie pracuję w Poznaniu. Nie mieszkam w Poznaniu. Ała. Proszę mi nie wykręcać rąk!
Ale niech pan powie, ale gdzieś pan przebywa.
Proszę mi nie wykręcać rąk!
Trzymaj. Ile pan dzisiaj? Obowiązek udzielić.
Jestem reporterem telewizyjnym.
Tak, w jakiej telewizji? Pan w TVN, tak? Tutaj?
Dlaczego wykasowali mi panowie wszystkie zdjęcia,
Pana spisałeś?
Tak,
także zdjęcia dzieci? Dlaczego panowie wykasowali wszystkie filmy, które miałem, na których
Szanowny panie, nic panu nie wykasowaliśmy.
Miał pan wyłączony telefon, przecież sam pan...
Miał pan wyłączony telefon.
zabrali mi panowie telefon, a następnie oddali wyłączony?
Proszę nie opowiadać.
Szanowny panie, proszę nas nie pomawiać.
Proszę pan, niech pan nie pomawia, bo wyłączył pan telefon, zostaliśmy wyłączony telefon.
Zabrali mi panowie telefon.
Może pan się przesunąć, dobrze?
Proszę.